Marka Van Cleef and Arpels przede wszystkim może kojarzyć się Wam z drogimi zegarkami lub też luksusową biżuterią wartą często setki tysięcy dolarów. W jej portfolio znajdziemy również bardziej osiągalne cenowo perfumy i mimo że raczej stanowią one tylko dodatek do całej oferty, to z pewnością nie są traktowane po macoszemu. Tak jest choćby w przypadku uniseksowej wody perfumowanej Moonlight Patchouli, na której recenzję oczywiście już teraz gorąco Was zapraszam. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. Dobór odpowiedniego zapachu z pewnością nie jest rzeczą łatwą i nie każdej marce zawsze się udaje. W przypadku dzisiejszego zapachu w moim przekonaniu udało się jednak bardzo dobrze, ponieważ ciężko tu o bardziej adekwatną nazwę niż Moonlight Patchouli. A powód oczywiście tkwi w samym zapachu tych perfum. Przejdźmy więc teraz do omówienia aromatu kompozycji Moonlight Patchouli. Jak można się domyślić, dominuje w niej nuta patchouli, jednak nie jakaś zwykła paczula, a zdecydowanie elegancka, szykowna i wręcz taka tajemnicza. Jest w niej coś lekko mrocznego, romantycznego i atrakcyjnego, przez co w sposób naturalny świetnie wpisuje się w klimat wieczornego, czy też nocnego, a także romantycznego spaceru w świetle księżyca. Co więcej, ze względu na swój charakter, perfumy te będą odpowiednie nie tylko wtedy, gdy aura na zewnątrz sprzyja spacerom, ale również podczas mglistego czy wyraźnie chłodnego wieczoru. Moonlight Patchouli to według mnie bogaty, intrygujący, a także seksowny zapach, który zdecydowanie nie jest nijaki, a wręcz niektórych z Was może przytłoczyć. Szczególnie na początku, w którym odczuwamy soczystą i wręcz lekko ostrą paczulę. Właśnie w tym okresie możemy doszukać się najwięcej męskich akcentów, mimo że i tak całość od początku do końca jest jednak utrzymana w bardziej kobiecym tonie. Warto zaznaczyć, że nie mamy tu do czynienia z surową wersją paczuli, a zdecydowanie zmysłową, czystą i przywodzącą na myśl chłodny powiew wiatru nocą. Dodatkowo już w otwarciu można wyczuć subtelną nutę róży, której połączenie z paczulą pachnie bardzo elegancko, a także kunsztownie. Pozostałe nuty w otwarciu są natomiast mniej wyczuwalne i zwyczajnie stonowane. Przykładowo kakao pozbawione jest swojej wyrazistej słodyczy i daje o sobie znać jedynie przez sypki oraz pylisty aromat. W sercu Moonlight Patchouli robi się już bardziej pudrowo, a także spotykamy się z większą ilością słodyczy. Prym wiodą kwiaty, zarówno nieco bardziej dominującej róży, jak i irysa. Obie nuty pachną aksamitnie oraz ciepło i wyczuwalnie tonują wyrazistą paczulę, która jednak mimo wszystko cały czas pozostaje z nami. W moim przekonaniu zapach w tym okresie zaczyna tracić na swojej unikalności, którą dostrzegam głównie w otwarciu. Niemniej wciąż kompozycja z pewnością sama w sobie może się podobać. W bazie perfumy od marki Van Cleef and Arpels można powiedzieć wkładają ciepłe, zamszowe rękawiczki. I to właśnie dzięki nucie zamszu oraz skóry zapach jeszcze bardziej łagodnieje, ociepla się, a także nabiera wyważonego i subtelnego wymiaru. Z drugiej strony również lekko osładza się przez nuty owocowe i cały czas wyczuwalne delikatne kwiaty.
Całość pachnie seksownie, elegancko, a także przyjemnie. Nie ma tu już charakterystycznego chłodu i ziemistości typowego dla patchouli. Przechodząc do parametrów perfum Van Cleef and Arpels Moonlight Patchouli, stanowią one ich niewątpliwą zaletę. Utrzymują się na skórze dobre siedem osiem godzin, a przy spryskaniu swoich ubrań możesz je czuć na sobie cały dzień, a nawet dłużej. Pod względem projekcji przez pierwsze dwie trzy godziny perfumy dość mocno dają o sobie znać. Natomiast z drugiej strony ich baza wyczuwalna jest już tylko blisko naszej skóry. Przechodząc do grupy docelowej, to znaczy dla kogo polecałbym te perfumy, po pierwsze, mimo że są sygnowane jako unisex, zdecydowanie wskazałbym na kobiety lub też ewentualnie mężczyzn lubiących zapachy z większą ilością damskich akcentów. Będą sensownym wyborem dla pań, które chcą pachnieć seksownie oraz lubią wyraziste, kwiatowe zapachy z dużą domieszką paczuli. Jeśli lubisz nosić skórzane kurtki, Moonlight Patchouli również może być zapachem dla Ciebie, ponieważ pachnie trochę jak osoba, która właśnie weszła do mieszkania i wciąż jeszcze unosi się wokół niej chłodny, zielony i lekko kwiatowy zapach z zewnątrz. Jeśli chodzi o zapachy o D N A podobnym do wody perfumowanej Moonlight Patchouli, warto wspomnieć o perfumach z również prominentnym połączeniem róży i paczuli, takich jak chociażby Tom Ford Noir de Noir, a także Christian Dior Gris Mountain. Ponadto nie można nie zauważyć podobieństwa tego zapachu do skórzano-paczulowej kompozycji Bottega Veneta oraz kwiatowo-drzewno-paczulowej wody perfumowanej Giorgio Armani Cuir Amethyst. Jeśli chodzi o najlepsze okazje i pory roku, w których dzisiejsze perfumy od marki Van Cleef and Arpels sprawdzą się najlepiej, naturalnie będą to przede wszystkim chłodniejsze jesienno-zimowe dni. Wiosną, a szczególnie wczesną wiosną, myślę, że bez obaw również można ich używać. Natomiast z pewnością unikałbym ich w gorących temperaturach, w których mogą przytłaczać zarówno Ciebie, jak i osoby w Twoim otoczeniu. Ze względu na swój zmysłowy, wyrazisty i seksowny charakter, myślę, że stanowią właściwy wybór na wszelkie wieczorowe okazje, począwszy od romantycznych randek, po bardziej formalne okazje, gdy chcesz pachnieć elegancko, a także szykownie. Ogólnie rzecz biorąc, wpisują się w klimat specjalnych okazji, w których chcesz pachnieć po prostu inaczej, to znaczy bardziej wyjątkowo. Z drugiej strony, jeśli nawet w zwykłe dni nie lubisz ubierać się w dres, a wręcz przeciwnie, to znaczy również wtedy nosisz na sobie zazwyczaj dość eleganckie ubrania, to według mnie w tym przypadku Moonlight Patchouli może być dla Ciebie dobrym, codziennym towarzyszem. Oczywiście, jak już wspomniałem, nazwa tych perfum nie jest przypadkowa. Dlatego też nocne spacery w świetle księżyca to także zdecydowanie adekwatna sytuacja do ich noszenia. Przechodząc do porównania cen wody perfumowanej Moonlight Patchouli, jest ona dostępna we flakonie o pojemności siedemdziesiąt pięć mililitrów, za którą w najtańszych perfumeriach internetowych zapłacimy obecnie w granicach trzysta pięćdziesiąt do czterystu pięćdziesięciu złotych już z dostawą. Jednak kupując je chociażby w Douglasie, za ten sam flakon przyjdzie nam zapłacić już ponad pięćset złotych. Podsumowując, woda perfumowana Van Cleef and Arpels Moonlight Patchouli to według mnie perfumy z charakterem, które mogą dodać Ci nuty tajemniczości, a także elegancji podczas wielu wieczorowych sytuacji. Z drugiej strony są na tyle wyraziste, że polecam uważać z ich pochopnym zakupem. Ich aromat potrafi zauroczyć przy pierwszym teście, natomiast dopiero po oswojeniu się z tym zapachem rzeczywiście możesz stwierdzić, czy nie jest on dla Ciebie zbyt przytłaczający. Mimo wszystko w moim przekonaniu jest to zapach godny polecenia. A teraz, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji czy też lajka pod tym filmem. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych materiałów na moim kanale. A teraz już się z Wami żegnam, także do następnego odcinka.